Learner's Dictionary, Part 72.
Odsłuchaj nagrania. Powtarzaj za lektorem w myślach, a także na głos, jeśli to możliwe.
Account. We must take his youth into account.
We must take his youth into account.
Musimy wziąć pod uwagę jego młodość. Jeszcze raz.
We must take his youth into account.
We must take his youth into account.
Musimy wziąć pod uwagę jego młodość.
Kolejny przykład.
Account. I need to check my account balance before making any purchases.
I need to check my account balance before making any purchases.
Zanim dokonam jakichkolwiek zakupów, muszę sprawdzić stan konta. Jeszcze raz.
I need to check my account balance before making any purchases.
I need to check my account balance before making any purchases.
Zanim dokonam jakichkolwiek zakupów, muszę sprawdzić stan konta.
A teraz zamieńmy zadania miejscami. Jak powiesz po angielsku, chciałbym otworzyć konto. Jeszcze raz powtórzę zdanie, chciałbym otworzyć konto.
I would like to open an account, please. I would like to open an account, please.
I would like to open an account, please. I would like to open an account, please.
Słowo account ma wiele znaczeń. Najczęściej odnosi się ono do rachunku finansowego w banku, ale może także odnosić się do konta w mediach społecznościowych, konta użytkownika i innych. Powszechnie używamy również idiomów z tym wyrazem, jak na przykład take into account, co oznacza brać pod uwagę.
I don't even have an account. Yeah, not me. I don't even have an account. Yeah, not me.